Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko. W tym tygodniu mam zaszczyt, ale i niewątpliwą przyjemność zaprezentować Państwu najnowszy numer tygodnika Do Rzeczy. Jednak zanim to zrobię, to tradycyjnie zachęcam Państwa do skorzystania z naszej elektronicznej prenumeraty, ponieważ daje ona Państwu szereg korzyści. Po pierwsze cena, która jest atrakcyjna, dużo bardziej atrakcyjna w stosunku do tradycyjnej papierowej prenumeraty czy wydania. Po drugie, dostęp do dodatkowych materiałów. Są to z jednej strony felietony naszych autorów, z drugiej zaś programy wideo Polska do Rzeczy Pawła Lisickiego i Rafała Ziemkiewicza oraz program Antysystem Pawła Lisickiego i Wojciecha Cejrowskiego. To wszystko czeka na naszych subskrybentów, na subskrybentów naszej cyfrowej, elektronicznej prenumeraty. Dodatkowo oczywiście czas, bo nie dość, że będą Państwo mogli czytać Do Rzeczy w każdym zakątku Polski, w każdym zakątku Europy i w każdym zakątku świata, to otrzymują Państwo dostęp do naszego wydania dużo szybciej niż ci, którzy decydują się na wersję tradycyjną papierową, bo już w niedzielę o godzinie 16. Ale rzecz jasna rozumiem także i tych, którzy wolą dotyk i zapach papieru, którzy wolą tradycyjne papierowe wydania. Niezależnie jednak od tego, czy skorzystają Państwo z wersji elektronicznej, czy z wersji papierowej tradycyjnej, to jak zawsze w każdym numerze tygodniku Do Rzeczy moc bardzo interesujących tekstów i to z różnych obszarów. W tym tygodniu zajmujemy się sektą Romana Giertycha, a więc Silnymi Razem. Każdy, kto korzysta z Państwa z portalu społecznościowego X, dawniej Twitter, na pewno spotkał się z tą grupą. A nawet jeżeli Państwo nie korzystają z Xa, to być może i tak mogliście o nich usłyszeć. To najbardziej radykalna, najbardziej fanatyczna, najbardziej chamska grupa hejterska wspierająca Koalicję Obywatelską. I przyjęli sobie kilka lat temu hashtag Silni Razem i tak działają na tym portalu X pod dyktando, pod batutą Romana Giertycha przede wszystkim, choć nie tylko. O wpływie Romana Giertycha, o sieci jego powiązań, o Silnych Razem właśnie Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska w tekście odkładkowym, który Państwu bardzo serdecznie polecam, bo nawet jeżeli Państwo tej grupy nie znacie, to warto byście ją poznali, bo rzuca to trochę światła na kulisy Koalicji Obywatelskiej i kulisy polityki obecnego rządu. Oprócz tego wywiad z profesorem Ryszardem Legutko, a więc byłym europosłem Prawa i Sprawiedliwości, byłym szefem frakcji Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. Rozmawia z nim Ryszard Gromadzki o tym, że Donald Tusk prowadzi wściekłą wojnę z opozycją, ale nie tylko o tym, oczywiście sprawy bieżące, ale również sprawy trochę bardziej uniwersalne. O tym w bardzo interesującym wywiadzie, bardzo interesującej rozmowie z profesorem Legutko. Rafał Ziemkiewicz pisze o tym, że nikt nie płacze po Bodnarze. Ostatnia rekonstrukcja, która odbyła się w minionym tygodniu, przyniosła zaskakujące rezultaty.
Adam Bodnar stracił swoje stanowisko. Adam Bodnar, po którym rzeczywiście nikt nie płacze. Wręcz niektórzy mówią, że został przerzuty i wypluty przez Donalda Tuska i jego system. Adam Bodnar ma być ponoć rozgoryczony, bo nie tak umawiał się z Donaldem Tuskiem. Ale stracił swoje stanowisko za zbyt wolne tempo rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości. W jego miejsce doskonale znany krakowski sędzia Waldemar Żurek, choć wielu mówi o nim, że to polityk w todze. Twarz walki ze Zjednoczoną Prawicą, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości i zmiany w wymiarze sprawiedliwości. I to ten człowiek zostaje nowym ministrem sprawiedliwości i, co ważne, nowym prokuratorem generalnym. O tym, że nikt nie płacze po Adamie Bodnarze, w tekście podsumowującym jego dokonania Rafał Ziemkiewicz. A dokonania Adama Bodnara są naprawdę, naprawdę imponujące. To nie tylko bezprawne przejęcie Prokuratury Krajowej, to nie tylko siłowe wejście do Krajowej Rady Sądownictwa, to także jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Łukasz Warzecha pyta się, komu prawo łaski? To tekst powstały na bazie sprawy Roberta Bąkiewicza i ułaskawienia, częściowego ułaskawienia przez prezydenta Andrzeja Dudę, ale Łukasz Warzecha rozbiera ten kazus na czynniki pierwsze, ale pyta również szerzej, oczywiście o prawo łaski prezydenta, które przysługuje każdemu prezydentowi. Jan Fiedorczuk pochyla się nad sylwetką Michała Kamińskiego. Miś czy artysta? Kręta droga Michała Kamińskiego, bo rzeczywiście ta droga polityczna bardzo, bardzo kręta. Chyba w polskiej polityce, w polskim parlamencie nie ma większego obieżyświata niż Michał Kamiński, który przeszedł naprawdę długą, imponująco długą drogę od skrajnych pozycji po miejsce, w którym obecnie się znajduje. Pytanie, co dalej? O tym wszystkim Jan Fiedorczuk. To rzecz jasna nie jedyne teksty w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy. Piotr Semka porusza bardzo ważny temat. Temat wystawy w Muzeum Gdańska pod tytułem Nasi chłopcy, który zelektryzował opinię publiczną. Piotr Semka w tekście Nasi, nie nasi i częściowo nasi pisze o z jednej strony trudnych losach tego regionu, o naszej historii, ale również o samej wystawie. Z kolei rozmowa z Martą Sztokfisz, Teatr Zbrodnia i Habit, niezwykłe losy Stanisławy Umińskiej. To wywiad z obszaru kultury, Krzysztof Masłoń, Wesele z piekła rodem, a Piotr Gociek o narodzinach potwora. O tym wszystkim w obszarze kultury, a w opiniach Jarosław Lindenberg odpowiada byłemu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu o tym, co zagraża naszej suwerenności, o tym, że nie warto straszyć Niemcami. Jest także wątek niemieckiej AfD. Filip Memches o teologii wrogości, a Sławomir Siwek o tym, jak minister Sikorski licytuje. Paweł Chmielewski pochyla się nad ważną tematyką, a mianowicie nad katolickimi mediami, które mają przejść w najbliższym czasie ewolucję, a być może i raczej prawdziwą rewolucję.
Katolickie media w rozsypce, pyta Paweł Chmielewski, pochylając się nad kondycją mediów katolickich i zastanawiając się, komu one właściwie i do czego w rzeczywistości służą. Historia. Bardzo ważny temat, bardzo ważna rozmowa Piotra Włoczyka z doktorem Markiem Jedynakiem o największej tajemnicy obławy augustowskiej, o sowieckiej zbrodni na Polakach. Punktem wyjścia między innymi jest oczywiście sprawa Maksymiliana Schnepfa, ale nie tylko. Bardzo Państwu polecam tę rozmowę, bo i temat niezwykle ważny. Wojciech Golonka o wojnie na sprzedaż. Wojciech Golonka pyta, kto zapłaci Ukrainie za broń, bo są tu różne punkty widzenia, różne interesy. Stany Zjednoczone patrzą na to inaczej, Europa patrzy na to inaczej, a przynajmniej jej część, a i na końcu Ukraina jeszcze inaczej. O tym wszystkim Wojciech Golonka, a Maciej Pieczyński o szaszcze i na hajce. Ekonomia. Krezusi wśród bogaczy. Jacek Przybylski o rekordowym przyroście milionerów i miliarderów. Zaś Tomasz Cukiernik w rozmowie z Mateuszem Łakomym o tym, że jest ryzyko, że zostanie tylko garstka Polaków. A więc temat niezwykle istotny, temat dotyczący demografii. Co nas czeka? Jak można temu zapobiec? O tym wszystkim w rozmowie z Mateuszem Łakomym. I jeszcze na koniec cykl wakacyjny. Cezary Gmyz między średniowieczem a lotnictwem, tratwą po Wiśle. To oczywiście tylko część tekstów, które czekają na Państwa w najnowszym numerze Tygodnika do Rzeczy, do którego lektury Państwa zachęcam. Warto sięgnąć po nasze wydanie, niezależnie czy papierowe, czy też elektroniczne. Wszystkie szczegóły Państwo znajdą na stronie www.subskrypcja.dorzeczy.pl, ale zachęcam Państwa także do skorzystania, do odwiedzin i korzystania z naszego portalu internetowego, największego portalu konserwatywnego w Polsce, którym mam zaszczyt kierować. Karol Gac, kłaniam się nisko.